Także hej, cześć i siemaneczko, z tej strony Vitrox i witam was w nowym projekcie. Tak, ostatnim czasem mogliście zauważyć mm, dużo jakichś właśnie nowych projektów na tym kanale, na zasadzie, nie wiem, Pierrosany, czy właśnie no, odejście od Thief City na, na rzecz właśnie um, Fortu, Bon Voyage i tak dalej. Także no, takie miejscówki nowe jakby powstają na tej mapie. No i jedną właśnie z tych miejscówek jest Jarken Pur. Tak, jest to miejscówka przed waszymi tutaj oczami, która się ukazuje. No i jest to generalnie nic innego jak taka właśnie, jak takie, taka duża, można powiedzieć, wioska um, umiejscowiona wysoko właśnie w takich skalistych górach od mnichów, gdzie mają oni swoje świątynie, swoje wierzenia, swoje jakieś tajne, ukryte miejsca. Chciałem wam dzisiaj właśnie w tym odcinku przedstawić plan i zamysł generalnie na tę miejscówkę, żeby właśnie móc rozpocząć też taką nową serię um, z budowy Jarken Pur. Tak jak to było z działką elficką, ta tutaj, to miejsce również zostaje wydzielone na działkę, więc y, jakby jak zostanie to skończone, to przekopiuję to i zobaczymy właśnie, wybaczcie za te powiadomienia, jeśli je słyszeliście. Niestety Windows, um, tak. W każdym razie jesteśmy tutaj, mm, na szczytach gór, gdzie właśnie parę domów zostaje tutaj rozplanowanych. No i generalnie Jarken Pur będzie jakby słynąć z tego, że nie dość, że jest to właśnie e, kraina wielu mostów, jak widzicie tutaj na linach takich, te tutaj oznaczenia właśnie mają sugerować, że w tym miejscu ma iść sobie jakiś zwodzony most. Tutaj czy tutaj, ponieważ na te tereny nie są jakieś najprzyjaźniejsze jakby do chodzenia. Dlatego ludzie, którzy tutaj mieszkają właśnie mm, korzystają bardzo dużo właśnie z takich mostów zwodzonych, które właśnie łatwiej ich mogą przedostawać z domu do domu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście gdzieniegdzie tymi x-ami czy tam plusikami również ścieżki są, e, będą prowadzone e, z domu do domu, także jakieś normalne ścieżki też będą, czy właśnie tutaj taka górska tam się e, ścieżka kreuje sobie <laughs> swoje miejsce. No i właśnie poza tym, że jest to właśnie kraina wielu, wielu mostów takich, to jest to też kraina wielu wodospadów. Jak widzicie, tutaj jest już pierwszy, który możemy zauważyć. Zaraz też polecimy sobie gdzieś tam dalej, tam jest ich o wiele więcej. No ale przede wszystkim chciałem wam pokazać tutaj, co będzie robione W przyszłości, czego będziecie mogli się spodziewać. Także mamy tutaj takie parę pierwszych budynków w tym miejscu, które będą po prostu takimi domami mieszkalnymi właśnie od tych mnichów, którzy będą tutaj właśnie mieszkać, uprawiać jakąś rolę, inne takie rzeczy. Oczywiście w tych terenach jest to bardzo trudne, także głównie będą tutaj hodować oni na przykład jakieś lamy czy coś takiego, bo są to jakieś takie zwierzęta czy tam alpaki przystosowane do, do takich terenów. No i będą również mieć jakieś takie swoje bardzo malutkie hodowle gdzieś po prostu w, wokół domów, nie? Czy coś takiego, nie wiem, na przykład tutaj troszkę bardziej użyźnionej ziemi zrobię jakąś małą hodowlę, czy coś takiego. Także no na zasadzie bardzo małych jakichś takich miejsc właśnie. No i też te hodowle nie będą w pełni funkcjonalne, ponieważ gdzieniegdzie też będzie jak tutaj wystawać taki gravel, czy coś takiego, czy jakieś takie kamyczki, także no mówię, ciężko jest tutaj coś uprawiać, ale jakoś sobie dają radę. Głównie też jakby żyją z połowu ryb, który zaraz zobaczycie, gdzie się będzie odbywać. No, także póki co tutaj, na przykład ten teren będzie terenem podniesionym, tu wszystko będzie skałami jakby zabudowane, także ten teren będzie odgrodzony, dzięki czemu ta rzeka właśnie może tutaj sobie spływać na spokojnie w dół do kolejnego wodospadu tak naprawdę, który właśnie tutaj mieć będzie miejsce w tym oto, yy, znaczy no <laughs> tutaj tak naprawdę. No i on gdzieś tam będzie się potem przeistaczać biegnącą tędy rzekę, która będzie sobie biec gdzieś tam dalej um, do morza, które się tam znajduje. No, także Jarken Pur, bardzo skalista miejscówka i tak dalej. Mamy tutaj właśnie kolejne budynki, które właśnie będą kolejnymi domami mnichów, gdzie jest jakby troszkę płaskiego miejsca, tam oni właśnie się budowali. W takich swoich tutaj miejscach też mamy takie miejsca jak to. I takie małe miejsca to albo będą jakieś takie mm, ołtarzyki, można by to nazwać, coś takiego, albo będą to studnie. W tym miejscu myślę będzie to akurat studnia, żeby mogli właśnie korzystać z jakichś tam górskich, podziemnych ym, wód. A w tym na przykład miejscu tutaj myślę, że będzie to właśnie jakaś taka mała, e, mały ołtarzyk swego rodzaju, taki azjatycki. Także tak to będzie wyglądać. Kolejne ścieżki tutaj idące. No i rozwidlenie wielu mostów oczywiście. Ten dom na przykład tutaj będzie też taki charakterystyczny, ponieważ będzie służył również jako przejście tutaj pod nim tak naprawdę drogą, żeby móc się połączyć tutaj tędy z tymi dwiema drogami, które idą w dół i w górę. Następnie mamy też przejścia, już pierwszy most jakby tutaj powstał, tak on będzie wyglądać, tak będzie większość mostów tutaj wyglądać właśnie na tej zasadzie takich na linach. Myślę, że całkiem ciekawy design.
No i tutaj już właśnie pierwsza taka platforma, która się rozprzestrzenia wokół tej skały takiej wysoko postawionej, no gdzie można właśnie po niej sobie tutaj przejść do innych właśnie tu mostów zwodzonych, czy tego, czy tego. Też w tym miejscu będzie właśnie jeden z domów, taki już bardziej w skale, gdzieś tam poniekąd nawet wbudowany. No i mamy tutaj już drugi oraz trzeci wodospad, które właśnie są w tej dolinie. Także ten już oczywiście jest tu odgrodzony jakimś tam mm, zabudowaniem skalnym, więc no oczywiście rzeka spływa sobie tutaj tędy, troszkę się oczywiście powiększając. No i mamy tutaj kolejne nabudowanie, które również powstało mm, jakby zrobione przeze mnie, nie przez ten teren, który tutaj mieliśmy. No i tu już mamy właśnie troszeczkę niższe tereny, gdzie te budynki mogą być też trochę większe. No i też ten teren jest właśnie wykorzystywany, przynajmniej będzie wykorzystywany do połowu jakichś takich górskich ryb, które właśnie gdzieś czy z dołu do góry, jak to tam chyba szczupaki tak robią, czy coś takiego. Um, będą sobie tak właśnie skakać, albo właśnie płynąć gdzieś tam z nurtem szybko i tak dalej. No więc będzie taki tutaj połów e, robiony gdzieś tam na tej wartkiej rzece. No i tutaj właśnie kolejne domy, dużo tutaj będzie miejsca, myślę, że tutaj sobie zrobimy taką zagrodę dla tych alpak, coś takiego. E, czy lam, <laughs> to się jeszcze okaże, ale chyba zrobimy z, no coś, coś takiego w każdym razie. No i mamy tutaj właśnie kolejny wodospad, który sobie tutaj pięknie spływa między takimi dwoma skałami i łączy się tutaj z tą większą już rzeką, jak widzicie, w jeszcze większą rzekę. Także mamy oczywiście też jakieś tam skały wystające po drodze, e, które dodają ekstra do klimatu, myślę. Więc gdzieś tam ta rzeka tutaj się obija między tymi skałami, spływa sobie na dół, wartka rzeka. No jak ktoś tu wpadnie, no to już raczej go się nie zobaczy, no bo ta rzeka naprawdę ma szybkie tempo, jeśli chodzi o to. Ona potem również jakby rozdziela się tutaj na dwie rzeki tak naprawdę przez tą część, która będzie tutaj zabudowana, ponieważ to będzie kolejne, kolejne takie nabudowanie skalne. No i tutaj również mamy kolejne nabudowania, które będą też takie wypłaszczone, dzięki czemu będziemy mogli mieć tu dom, jakąś zagrodę czy coś takiego. No i również będzie szedł tędy most na drugą stronę gdzieś tam zabudowania w tym miejscu, gdzie będzie no, takie, taki zbiór paru domów tak naprawdę. Także mamy tutaj kolejne takie miejsca. Gdzieś stąd również możemy mieć jakieś przejście na to miejsce, gdzie na przykład będzie robiony kolejny połów ryb czy coś takiego. No i ta rzeka potem spływa sobie tutaj, łączy się tak naprawdę z tym jeziorem, które tutaj powstało. No i które potem przeistacza się też w rzekę płynącą gdzieś tam dalej.
Także Jarken Pur, naprawdę mega ciekawa miejscówka moim zdaniem. Mamy właśnie tutaj taką piękną, piękną rzekę, przeogromną, prowadzącą z samej góry. No i też bardzo dużo tych mostów zwodzonych, które będą dawać klimatu temu miejscu. Tutaj też dosyć ciekawa sprawa, ponieważ stąd będzie wejście tędy, jakoś tak stromo właśnie jakimiś schodami do góry, aż na samą górę do tego miejsca. No i tutaj będziemy mieli swego rodzaju małą jakąś taką świątynię, coś takiego, ponieważ jest to o wiele większy budynek od reszty, więc będzie ona tutaj taka właśnie na szczycie tej góry będzie taka mała świątynia kolejna. Jedną mamy też tam, zaraz wam ją pokażę. No i lecąc jeszcze dalej, mamy tutaj właśnie kolejne jakby miejsca na domy również, no i kolejną rzekę, która tak naprawdę łączy się tutaj nie dość, że ze spływem tych dwóch rzek, to właśnie dochodzi tutaj jeszcze trzecia, także powstaje tutaj naprawdę takie duże zbiorowisko, które no następnie jest rozdzielane tutaj na dwie kondygnacje, które następnie znowu łączą się w jedną całość. Także ta rzeka, myślę, <laughs> naprawdę wyszła mega fajnie, mi się podoba bardzo, jak to tutaj powstało. Oczywiście będę musiał jeszcze popracować troszeczkę nad tutaj tym, co się dzieje pod wodą, także będzie jeszcze troszkę pracy nad tym, żeby to też było jakby takie bardziej, wiadomo, przejrzysta woda i tak dalej, świetna sprawa, nie? Um, ale myślę, że bardziej trzeba to by jakoś tutaj przeistoczyć, nie w jakieś um, nie w jakieś tam liście czy coś, tylko właśnie jakiś gravel czy coś, ewentualnie troszkę piasku, żeby też zaznaczyć, że jest to miejsce na mm, rzekę. Także to jest jeszcze na pewno przede mną. No i tutaj jak idziemy do góry, to ta rzeka tak naprawdę spływa z takiego tutaj mm, mini jeziorka, w którym powstaną takie oto trzy y, kratery, można by powiedzieć, z gorącymi źródłami. Więc tutaj będą takie górskie, gorące, naturalne źródła. Tutaj już gdzieś część, powiedzmy, tego powstała, jak widzicie. Chodzi o to, że tutaj zobaczyłem takie jakby koliste w miarę miejsce, jedno oraz drugie. No i ono gdzieś tutaj będzie tymi skałami wyciągnięte minimalnie ponad tą wodę tutaj, przez to też tworząc właśnie taką, taką, takie gorące źródła, nie? Takie oddzielone jedno od drugiego, gdzie ta woda między sobą może też przepływać. No i to tutaj to ostatnie gorące źródło również będzie łączyć się tutaj z e, kolejnym wodospadem tak naprawdę, ponieważ no ta woda gdzieś tam wybija z wnętrza skał i tak dalej pod postacią gorących źródeł, no i następnie spływa tutaj, ochładzając się coraz bardziej e, tymi skałami w dół, tworząc taki kolejny właśnie wodospad w tym miejscu, który następnie wpływa tutaj już do tego kolejnego jeziora tak naprawdę, które się tutaj tworzy.
No i też z drugiej strony mamy to samo miejsce tak naprawdę, które tutaj też tworzy bardzo ładny wodospad. Tak naprawdę jeden, który rozprzestrzenia się na dwa wodospady, tutaj jak widzicie. No i to wszystko też się łączy tutaj tak naprawdę w, w jedną całość, wpływając do tej rzeki, która tutaj ma jedno małe jeziorko i drugie, które ze sobą łączy. Także tak to właśnie wygląda. Moim zdaniem naprawdę świetnie jakby ta miejscówka powstaje powoli. No i to jest to miejsce właśnie, gdzie stąd sobie tutaj wypływa ta woda gdzieś na dół. Też będą kolejne mosty zwodzone, parę jakichś domów tutaj rozprzestrzenionych. No i tak to wygląda. Tędy też będzie tutaj właśnie przejście jakoś na dół do tych miejsc. Także to wszystko ze sobą będzie połączone tutaj to, to te całe miejsce. Nie ma oczywiście też jakiegoś tutaj, mm, nie można póki co dostać się też wszędzie, bo na przykład jak ktoś mieszka tutaj, nie porozumie się z kimś, kto mieszka na przykład tam, albo w ogóle tam gdzieś na samej górze czy, czy coś. No bo to już jakby trzeba odbyć własną wędrówkę gdzieś tutaj na dziko, wspinając się po jakichś skałach i tak dalej, i tak dalej, żeby tam dotrzeć. Zastanawiałem się, czy zrobić jakąś tutaj dróżkę czy coś, ale myślę, że to nie ma sensu takiego, ponieważ te skały są naprawdę strome. No i jakby to logicznie nie miałoby sensu. Ludzie by tutaj po prostu się tak rozstawili przy tych gorących źródła, źródłach, wszystko i tak dalej, bo może byłyby to jakieś źródła leczące na przykład, czy coś, że tutaj właśnie ktoś z mnichów by wchodził i tak dalej do tych źródeł, żeby uleczyć swoje rany i tak dalej, takie gorące, leczące źródła. No i mamy tutaj również ostatni z wodospadów, który gdzieś tutaj spływa sobie z góry i wpływa również do tych źródeł, dodając im też wody gdzieś tam. Więc nie dość, że tutaj z tych trzech miejsc wypływa woda gdzieś z wnętrza, to też właśnie mamy tutaj kolejny wodospad, który też gdzieś tam się rozpływa na te miejsca wszystkie. No i też w tym miejscu również będzie ta kolejna jakaś taka mini kapliczka, jakiś taki ołtarzyk tutaj właśnie zrobiony gdzieś z małą tutaj dróżką czy coś takiego. Zobaczymy, może na przykład się poprowadzi tutaj jakoś z tego miejsca zwodzony most na drugą stronę. No myślę, że to by miało jakiś tam sens, ale to są plany. No i właśnie to są plany, które właśnie chciałem wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Myślę, że nawet sobie zrobimy ten most, bo jakby on ma jak najbardziej dużo sensu. I musiałby on iść jakoś stąd, także coś w tym stylu byśmy mieli. No i tak właśnie te mosty są rozplanowywane, tak one też powstają.
I zobaczymy, tu już jest trochę tego za dużo. To jakoś stąd, tutaj i tutaj. Ok, no i następnie też tu. Na takiej zasadzie. No i most właśnie zwodzony powstał. Będzie on właśnie sobie szedł z tego miejsca, gdzie tutaj będzie można poprowadzić jakąś dróżkę na to, zniszczyć oczywiście te bloki. No i tutaj właśnie będzie przejście na drugą stronę do tego, do tej kapliczki małej przy gorących źródłach. Także kolejne takie miejsce, punkt orientacyjny, coś takiego. No i zostały tam nam naprawdę y, ostatnie miejsca już do pokazania. No, odcinek, myślę, nie będzie aż taki długi. Um, gdzieś tam, bo to jest tylko planowanie tej miejscówki, które chciałem wam przedstawić, które będzie sukcesywnie pokazywane właśnie w kolejnych epizodach um, tego tutaj projektu. Także z tej świątyni również mamy tutaj rozwidlenia na wszystkie strony, tak naprawdę można sobie tu przejść tędy. No i tutaj mamy bardzo długi most, tak samo jak ten tutaj, takie są dwa największe. No i stąd tak naprawdę będzie dróżka prowadzona tędy do tego miejsca, czy do tamtego miejsca, gdzieś na dół właśnie. No i tutaj będzie prowadzony taki już sztywny most, niezwodzony, który będzie prowadził do świątyni, która będzie w tym miejscu. Także w tym miejscu będzie jakaś taka mała właśnie świątynia. No i tutaj będzie większa świątynia tak naprawdę, taka wbudowana w górach. Jak widzicie, także tutaj będzie się rozchodzić taka świątynia, kolejna już taka większa. Będzie mieć też jakieś tutaj posągi porozstawiane właśnie na tych tutaj yy, skalnych jakby wzniesieniach. Także mamy tutaj właśnie takie cztery wzniesienia skalne i na nich właśnie będą takie statuły postawione. No i też tu będzie ta świątynia, będzie również poprowadzona taka droga jakimiś kładkami przez tą taką podmytą wodą, przez to podmyte wodą miejsce właśnie, gdzie tutaj ono jest jak najbardziej gdzieś tam kończy się tak naprawdę w tym miejscu. No i nie spływa tu nigdzie dalej w jakieś tam wodospady, tylko po prostu kończy się na tej zasadzie. No bo myślę, że to nie ma sensu, żeby jakoś gdzieś to dalej ciągnąć. Możemy nawet tak jakoś o, zabudować ciach, bo no nie ma to jakby sensu robić kolejnych wodospadów. No i tutaj jakby też to sobie zabudujemy tędy jakimś nabudowaniem skalnym, czy coś takiego, żeby to też się gdzieś tam nie wylewało. No i mamy tutaj właśnie takie małe bajorko, małe jeziorko, gdzie tutaj będzie poprowadzona właśnie taka droga przez to miejsce. Myślę, że będzie to miejsce naprawdę fajnie wyglądać. Tutaj taka świątynia, ta droga i te wszystkie rzeczy, te, te statuły, naprawdę, naprawdę mega sprawa. No i też będzie dosyć stromo poprowadzona tutaj ścieżka do góry przez ten teren tędy właśnie i do tego miejsca się będzie to wszystko łączyć. Więc będzie możliwość wejścia tam na górę.
No i mamy to y, tutaj ogarnięte, mamy jedną świątynię, drugą, no i zostaje nam ostatnie miejsce tak naprawdę, czyli ta tutaj świątynia, która jest już z zewnątrz tak naprawdę skończona. Jak widzicie, pierwszy tutaj budynek, Jarken Pur, powstał i jest to główna świątynia tego miejsca tak naprawdę, mm, największa, która tutaj powstanie, no gdzie będzie mieścić, mieścić się tak naprawdę wielki, wielki posąg Buddy, ponieważ jest to wierzenie, które tutaj obowiązuje w tym miejscu e, u mnichów. Także tak to wygląda. Mamy oczywiście tutaj jakiś taki przedsionek, gdzie można się przejść tędy, tutaj jakiś taki właśnie korytarz jest zewnętrzny z widokiem tutaj e, gdzieś tam na tereny pobliskie. Tu oczywiście też są jakieś takie balkoniki porobione na tych kolejnych piętrach, ale gdzieś całość będzie skupiona już, już w środku właśnie w świątyni na mm, tym Buddzie, ponieważ tutaj będzie jakiś tam, e, jakaś tam podłoga, gdzie ten Budda będzie stał, a pod tym już będą takie tereny bardziej katakumb, coś takiego na tym poziomie właśnie. No i tutaj przez te dwa poziomy, tak naprawdę trzy, bo też i tutaj będzie się rozciągał ten Budda, no a na tym ostatnim poziomie, gdzie już zaczyna się taka ta klasyczna, można by powiedzieć, świątynia azjatycka z właśnie takim daszkiem bardzo fajnym. Design me- mega mi się spodobał, troszeczkę podpatrzony gdzieś tam z innego miejsca, ale też nie w całości. No i właśnie taki Taki tutaj, tak, taka świątynia już, górna część tego tak naprawdę wystaje tutaj. No i ta górna część będzie przeznaczona już stricte właśnie dla jakichś tam arcy, mnichów czy coś takiego, e, którzy będą tutaj właśnie się zajmować tym miejscem. No i tędy właśnie będzie dojście tutaj górą, e, tą ścieżką, co właśnie pokazywałem wcześniej obok tego wodospadu, będzie taki most szedł tutaj, także będzie to też mega fajnie wyglądać, myślę. No i będzie właśnie tutaj takie przejście sobie tędy, będzie można sobie tu zejść z powrotem, no i przejść właśnie gdzieś tu wejściem do środka. No i tak to będzie właśnie wyglądać, żeby się dostać do tej świątyni, to będzie trzeba tamtędy przejść. No a jakby wejścia tutaj nie będzie. Myślałem nad zrobieniem <laughs> wejścia tak naprawdę gdzieś tam do tego miejsca tutaj na przykład, właśnie z takich wielkich, wielkich schodów, czegoś takiego. Ale czy to jest spoko, to nie wiem. Może takie coś zrobimy, ale nie jestem do końca przekonany. To są oczywiście jakieś tam plany, pomysły, które mogą zostać zrealizowane, nie muszą. No i też na samej górze, rzecz jasna, mamy też jakieś tam wykończenie ładne tutaj tego miejsca.
e, który też się prezentuje jak najbardziej, myślę, fajnie. No i wybaczcie ponownie za Windowsowy dźwięk, ale niestety powiadomienia przychodzą gdzieś tam z jakichś różnych aplikacji. No, w każdym razie mm, to jest tyle, jeśli chodzi o Jarken Pur. Jest to naprawdę mm, moim zdaniem ciekawy projekt, który właśnie powstanie w tym oto miejscu. Będzie się rozrastać. Mm, oczywiście jak wy to oglądacie, to ja jestem na wakacjach. <laughs> Także no mam nadzieję, że uda mi się to wszystko jeszcze tu zedytować w ostatni dzień przed wyjazdem. No. I to by było na tyle. Mm, także dziękuję bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Jarken Pur wam się podoba. W ogóle strasznie długo latałem bez tego, także wybaczcie to od tego miejsca, to już wam to nie pokazywałem. No ale cóż, no, wybaczcie, tak by nie zauważyłem, że nie mam włączonego tego. No, także dziękuję bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Jarken Pur wam się podoba jako miejscówka i że jesteście tak samo podjarani jak ja na te wszystkie projekty. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia do kolejnych materiałów. Trzymajcie się i hejos.